Сәлеметсіз бе. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Markiem Aureliuszem. Wiecie, jak należy go tytułować? Imperator Cezar Marcus Aurelius Antonius Augustus. Fantastycznie, prawda? A jak nazywali go poddani? Verissimus, czyli najprawdziwszy. Informacja ta zachowała się przynajmniej w trzech źródłach. Oczekiwaliście czegoś innego, prawda? Jak wiele możemy dowiedzieć się o Panu na podstawie tego, jak mówią o nim jego słudzy. Sługa wie o swoim Panu wszystko. Widzi go w złym i dobrym nastroju, widzi go chorego, rozgniewanego, głodnego, widzi jego porażki, jego zwycięstwa, widzi go na szczycie i w błocie. Widzi niemal wszystko, a pomimo to słudzy nazywali Marka Aureliusza najprawdziwszym. Fantastyczna, doskonała rekomendacja, nieprawdaż? Ale do rzeczy. Marku Aureliuszu, czym chciałbyś się dziś ze mną podzielić? Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Markowi Aureliuszowi. Nigdzie bowiem nie schroni się człowiek spokojniej i łatwiej, jak do duszy własnej, zwłaszcza ten, kto ma taką ustroń wewnętrzną, że się natychmiast zupełny znajdzie spokój, jeżeli w nią się wpatrzy. Powiecie, co tam taki cesarz Marek Aureliusz, co on w ogóle może wiedzieć o kryzysach? Rządzi sobie, wszyscy go słuchają. No wyobraźcie sobie, że okres panowania Marka Aureliusza był jednym z najtrudniejszych w historii starożytnego Rzymu. Marek Aureliusz musiał walczyć z plemionami atakującymi Rzym, musiał stawić czoła klęskom żywiołowym, wylewom Tybru, epidemii dżumy, pożarom, trzęsieniom ziemi. Jak widzicie, wcale nie miał tak łatwo. Powtórzmy raz jeszcze. Nigdzie bowiem nie schroni się człowiek spokojniej i łatwiej, jak do duszy własnej, zwłaszcza ten, kto ma taką ustroń wewnętrzną, że się natychmiast zupełny znajdzie spokój, jeżeli w nią się wpatrzy. Jest jednak jeden podstawowy warunek. Musimy mieć dokąd się skryć. Musimy mieć miejsce niepodatne na żadne czynniki zewnętrzne, niezachwiane, stabilne, niezniszczalne. Ostoję tę możemy stworzyć wyłącznie my sami. I do tej ostoi, do tego miejsca nie ma dostępu nikt i nic oprócz nas.
Nie wpuszczajmy do niej byle kogo, bo kiedy nadejdą trudne dni, a nadejdą na pewno, właśnie tam, w sobie, w swojej duszy znajdziemy ukojenie. Nikt nam jej nie odbierze, nikt nam jej nie skala, nikt postronny nie ma do niej dostępu. Taka dusza będzie jak znalazł, kiedy staniemy w obliczu rozpaczy, samotności, śmierci bliskich, niesprawiedliwości, zdrady, tragedii. Pomyślimy może, nie mam już nic, straciłem wszystko. Ale to nieprawda. Ta ostoja, ta twierdza będzie w tobie zawsze. W kluczowych momentach jesteśmy sami i nie jest to bynajmniej powód do rozpaczy. Wtedy po prostu czmych, możemy się skryć w sobie, tam, gdzie nikt nie ma wstępu. Skryć się i znaleźć zupełny spokój. Nigdzie bowiem nie schroni się człowiek spokojniej i łatwiej, jak do duszy własnej, zwłaszcza ten, kto ma taką ustroń wewnętrzną, że się natychmiast zupełny znajdzie spokój, jeżeli w nią się wpatrzy. Dbajmy o tę naszą twierdzę, tę naszą opokę, tę naszą ostoję. Chrońmy ją, inwestujmy w nią, rozwijajmy ją, doskonalmy ją. Rozwijajmy swoje wnętrze, bądźmy świadomi, bo wszystko może przepaść, los się może odwrócić, ale to, co jest w nas, co jest pewne, zawsze ochroni nas przed burzą i naporem. Dbajmy o jej czystość, krystaliczność, bo to schronienie na pewno nam się przyda. Rachmiet, spasiba, thank you. Do widzenia, Marku Aureliuszu, imperatorze, cesarzu Marku Aureliuszu Antoniuszu Auguście. Najprawdziwszy. Kompanie mój, któryś mądrość swoją czerpał z doświadczenia.